Pan radny Kalinowski, proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Pani Burmistrz, chciałbym się zapytać o stan finansowy dwóch spółek. Spółki Zamek i Starej Betoniarni. Jak na dzień, jak na dzień dzisiejszy przedstawia się sytuacja finansowa tych dwóch spółek? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Bartosz, proszę uprzejmie.
Tu słyszałem o wodociągu ulicy Kolejowej. To jest powiązane także z kanalizacją w Zatorze. I ten temat drążymy już, trzeba powiedzieć, trzeci rok. Interesuje mnie, czy zakończone zostały prace projektowe. Tam ciągle coś przeszkadzało, były kłopoty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Pan radny Rybak.
Dziękuję. Pani Burmistrz, jakiś czas temu pytałem o te nowe parkingi, które ewentualnie byłyby organizowane wzdłuż ulic, które miasto przejęło. I chciałem zapytać, no wtedy była odpowiedź, że jakby jest to w obszarze planowania. No chciałem zapytać, czy, czy sprawa się jakoś tam posunęła do przodu, czy, czy coś konkretnego. I jeszcze takie jedno pytanie, no słyszy się ostatnio wiele o instalowaniu nowych fotoradarów. Chciałem zapytać, czy, czy Urząd Miasta jest w posiadaniu jakiejś informacji, że może tu gdzieś na naszym terenie przybędzie jakieś patrzące oczko na kierowców.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa? Pan radny Robert.
Dziękuję. Pani Przewodnicząca, Pani Burmistrz, Wysoka Rado, chciałbym się zapytać o sytuację wykazu nieruchomości, które zostały w ogłoszeniu wystawione na sprzedaż. Dotyczy działek, działek pod budowę term. Termin minął z dniem pierwszego lutego. Czy zgłosiły się jakieś osoby, które, którym przysługuje pierwszeństwo w nabyciu wyżej wymienionej nieruchomości? Sprawa jest o tyle ważna, myślę, że dla nas wszystkich i dla mieszkańców, ponieważ jest nowa perspektywa finansowa Unii. Projekt nasz nie jest wykreślony, wprawdzie bardzo zagrożony. Myślę, że można by było do, do tego tematu wracać. Niemniej jednak chcemy tutaj w, w związku z, znaczy z zarządzeniem burmistrza, jakie się ukazało i w którym się powołuje na uchwałę Rady, Z dziewięćdziesiątego ósmego roku chcemy na ręce Pani Przewodniczącej złożyć prośbę i, i treść jej przeczytam. Uprzejmie prosimy o zobowiązanie Pana Burmistrza Gostynina do uzyskania zgody Rady Miejskiej w Gostyninie, to jest uchwała na sprzedaż osiemnastu hektarów gruntów miejskich. W przypadku braku zgody wystąpimy do Sądu Rejonowego w Gostyninie Wydział Ksiąg Wieczystych o wpisanie zastrzeżenia, że sprzedaż będzie dokonana z naruszeniem przepisów prawa, konkretnie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt dziewiąty litera A ustawy o samorządzie gminnym. Uchwała numer trzysta siedemdziesiąt jeden z dziewięćdziesiątego ósmego roku Rady Miejskiej w Gostyninie z dnia ósmego czerwca dziewięćdziesiątego ósmego roku wbrew swojej nazwie żadnych zasad sprzedaży nie określa. Burmistrz zatem musi mieć zgodę Rady na sprzedaż tych gruntów. Zwracamy ponadto uwagę, że wymieniona uchwała miała być podjęta w trybie stanowienia prawa miejscowego, a taką nie była i w związku z tym jest nieważna. Ponieważ yy, przewidujemy, że będzie się coś działo w, w tych sprawach, aby formalnie nie było później jakichś yy, protestów, prosimy, żeby tą sprawą się zająć. Przekazuję Pani Przewodniczącej naszą prośbę. Dziękuję.
Gdzie w tym wszystkim był prawnik, proszę Państwa? Uważam, że to jest bardzo zasadnicze pytanie, ponieważ prawnicy są, że tak powiem, opłacani z podatków naszych mieszkańców i, i powinni pilnować naszych interesów, prawda? I tutaj jest wymienione w tym piśmie, są w N I K u dwa pisma z czwartego listopada dwa tysiące jedenastego roku, również z szesnastego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Czy, czy te pisma, one tutaj mówiły właśnie o tym, że koncesjonariusz powinien wszcząć postępowanie, że tak powiem, jeśli chodzi o działanie realizowania tego projektu, plus mówił, mówiono też o umowach karnych. Czy, czy to te pisma były przedstawione Urzędowi Marszałkowskiemu i, i wojewodzie i również czy one były przedłożone burmistrzowi przed uiszczeniem zapłaty, czy po tych siedmiu i ponad milionów złotych?
Mnie bardzo interesują sprawa tych parkingów i chodzi konkretnie o ten parking na ulicy Wyszyńskiego. Bo ta sprawa praktycznie od ilu, od iluś lat praktycznie leży. My tu mówimy i opozycja, i my mówimy, żeby ten temat poruszyć. Tam jest sprawa z mieszkańcami. No i ta sprawa parkingów na, w centrum miasta, jak to wygląda. Chodzi konkretnie o te przejścia, żeby było wygodniejsze. To mniej więcej tyle bym chciałbym jeszcze raz, po prostu chodzi mi o tych mieszkańców z tej ulicy Rewekanda. Chyba dobrze czytam, Rewekanda. Rewekand? Tak. Tak, no. Dziękuję ślicznie.
Bardzo proszę. Czy pani burmistrz odpowie?
To znaczy tak, ulica Rewekanta, my jeszcze sprawdzimy, dlatego że tam nie, nie mam na chwilę obecną takiej dogłębnej wiedzy, czy to już jest nawet grunt przejęty przez miasto, bo tam powstawały z terenów prywatnych właścicieli te działki i, i tam chyba cztery domy są pobudowane, więc no, jeżeli będą środki, no to coś można tam poprawić, prawda, bo nie wiem, czy ona już w pełni też jest uzbrojona, ta ulica. W każdym, w każdym bądź razie jest?
Nie, nie jest. Bo to, bo to jest na polu, było pobudowane cztery budynki na jakimś polu prywatnym.
No, no więc właśnie.
I sobie zrobili drogę, ale nie wiem, czy to jest nieprywatna droga.
I, no, no i dlatego może, dlatego może jest taki stan, jaki jest. Sprawa będzie rozpoznana, o tak odpowiem. Natomiast jeśli chodzi o parkingi, bo również jeszcze w zapytaniach pan Reder zgłosił takie zapytanie i teraz sprawa powraca. Ja w swojej informacji przekazałam Państwu, że jeszcze cały czas, cały czas trwają uzgodnienia i jakby trochę negocjacje z zarządcami dróg, bo zwrócono się również do miasta, żeby pokrywało koszty oznakowania, tak jak czytałam wcześniej, tych znaków, które mają już kierować przemieszczających się, tak, a, ale to jest oznakowanie już nie na naszych drogach, więc też negocjujemy, żebyśmy no, też nie uczestniczyli w tych kosztach. I, i cały czas jeszcze, jeszcze projektanci nanoszą, odbywają się spotkania, także myślę, że już niebawem ten temat zostanie zakończony.
Na komisji rewizyjnej zgłaszałem wniosek, aby wprowadzić do pracy komisji rewizyjnej na ten rok kontrolę zamku i starej betoniarni w zakresie, jakim to umożliwia prawo. Pani mecenas miała się nam do sesji dzisiaj wypowiedzieć. Nie wiem, czy, czy w związku z tym stawiam wniosek teraz na posiedzeniu Rady, aby uwzględnić to w pracy Komisji Rewizyjnej.
Nie, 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 nie było akurat i dopiero dzisiaj.
Są to sprawy naprawdę bardzo ważne, aby Rada no, miała jakąś kontrolę nad tym, co się tam dzieje, tym bardziej, że dzieje się nie za dobrze, a yy, myślę, że wiedza na ten temat umożliwi nam ewentualnie podejmowanie jakichś działań naprawczych czy innych. Dziękuję.
To mogę?
To ja rozumiem, że wniosek pana radnego zmierza do tego, żeby komisja rewizyjna tak jakby dokonywała bezpośredniej działalności, yy, kontroli bezpośredniej działalności spółek gminnych, prawda, tych dwóch spółek i no w mojej ocenie w ogóle jest to wykluczone, ponieważ spółki gminne mają i swoją radę nadzorczą i przede wszystkim jest wspólnik, tak? Rada może się zwrócić do, komisja rewizyjna może się zwrócić do burmistrza, czyli do wspólnika o udostępnienie informacji o spółkach, natomiast sama nie może kontrolować. Może dokonać kontroli spółki po prostu. Także no, to w mojej ocenie do planu pracy takie, takie wprowadzenie takich zapisów to jest po prostu niedopuszczalne z punktu widzenia prawnego. Dziękuję.
Tak, pan radny Kalinowski pyta o stan finansowy spółek Zamek i Betoniarnia. Więc proszę Państwa, sytuacja y, przedstawia się następująco. Y, Betoniarnia jakby na chwilę obecną y, nie składała żadnych informacji. Wiemy, że no, jaka jest tam sytuacja, że, nie, że sporo jeszcze jest tych powierzchni handlowych do wynajęcia i jakoś no, w związku już z, ty, z, tych, z tym, że sporo też jest wynajętych, jakoś sobie radzą. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o zamek, wpłynęła do Zgromadzenia Wspólników informacja od pani prezes zarządu o trudnej sytuacji finansowej, o takiej sytuacji, że przychody z prowadzonej działalności absolutnie nie pokrywają kosztów. I co prawda wszystkie te bilanse, terminy bilansów są do końca marca, jednak już z końcem roku taka jest tam sytuacja. Również dotarła do Zgromadzenia Wspólników uchwała Rady Nadzorczej, która też dotyczy tego tematu i Rada Nadzorcza jakby wskazuje, że tutaj rozwiązaniem byłoby podwyższenie kapitału zakładowego spółki. I podwyższenie kapitału zakładowego spółki do kwoty pięćset tysięcy nie stanowi zmiany umowy spółki. Czyli jakby tutaj przekazana została sugestia, że należy podwyższyć kapitał zakładowy spółki. W tej chwili no, pracujemy nad tym tematem, bo to w ostatnich dniach stycznia wpłynęła ta informacja, tutaj wspólnie z radcami będziemy poszukiwać rozwiązań tego tematu. Pan Małkowski, wodociąg ulica Kolejowa. Ja składałam informację w swoim sprawozdaniu, natomiast pan pyta o Zatorze. Przekażę taką informację, że chyba tam już na ostatnim etapie jest uzyskanie pozwolenia na budowę na ten odcinek, który jest zlokalizowany na terenach kolejowych, bowiem taka informacja przyszła tutaj od wojewody. Na ten zakres prac pozwolenie na budowę będzie wydawał wojewoda i przyszła informacja o wszczętym postępowaniu przez Urząd Wojewódzki.
Pan Reder pyta o parkingi. Też zdawałam informację w swoim sprawozdaniu, natomiast teraz w przerwie jeszcze udało mi się ustalić, że w zeszłym tygodniu odbyło się spotkanie z projektantem i prawdopodobnie w tym tygodniu osobiście będzie jechał do M Z D W po odbiór uzgodnień i będzie temat na zespół do spraw organizacji ruchu przedłożony już z tymi wszystkimi wniesionymi poprawkami. I jeszcze nowe fotoradary. Czy mamy informację, że takie będą na terenie miasta? Nie mam takiej wiedzy, nie mamy na chwilę takiej wiedzy. Też z doniesień medialnych wiemy, że to Inspekcja Transportu Drogowego będzie e, tak, <laughs> o, decydowała o lokalizacji tych urządzeń. Pan radny Robacki pyta, jaka jest sytuacja w związku z wywieszeniem wykazu nieruchomości do sprzedaży. Dotyczy term, czy zgłosiły się osoby, którym przysługuje prawo jakby do tych nieruchomości. Na chwilę obecną nie, nikt się nie zgłosił, z tym, że jeszcze minął okres tych pierwszych dwudziestu jeden dni, jeszcze przez dwadzieścia jeden dni to ogłoszenie będzie wisiało. I pani Kostun, powiem tak, ponieważ no, było dużo tych pytań i <laughs> ja nawet nie zdążyłam zanotować, bardzo proszę o może sprecyzowanie na piśmie dokładnie i my postaramy się udzielić wyczerpującej odpowiedzi. No szkoda, że pani nie składała tych zapytań wtedy na sesji, bo byli tutaj eksperci. Pan, pan Kwieciński pewnie też by był pomocny przy udzielaniu odpowiedzi. Ale bardzo proszę o złożenie na piśmie.
Przenosi pisemnie, tak? Dobrze, jak najbardziej.
I dziękuję, to chyba wszystko.
Dziękuję bardzo.
A, i jeszcze
Tak, bardzo proszę.
Czy ja mogę odnośnie tego, co pan, pan Robacki powiedział na temat tak jakby trybu zbywania nieruchomości gminnych, prawda? Proszę Państwa, na pewno Państwo wszyscy wiedzą, że uchwała była podjęta ósmego czerwca dziewięćdziesiątego ósmego roku w sprawie właśnie określenia zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości gminnych, gdzie kompetencja tak jakby w sprawie sprzedaży, ustanowienia użytkowania wieczystego wszystkich gruntów komunalnych lub wnoszenia jako aportu do spółek przysługuje wyłącznie burmistrzowi, prawda? W tej uchwale nie, nie wymieniona jest tylko zamiana, dlatego państwo podejmowali uchwałę w sprawie zamiany tutaj na, na Radzie, prawda? Ponieważ tutaj nie ma w tej uchwale tak jakby ustalającej zasady transakcji zamiany, a wszelkie inne transakcje są przekazane do kompetencji. Wtedy akurat był to jeszcze zarząd, prawda? Obecnie jest to burmistrz, także jednoosobowo decyduje zawsze burmistrz o zbywaniu, prawda, o zbywaniu nieruchomości. Odbywa się to w formie zarządzenia. W tej chwili przedtem była to uchwała i tak jest od dziewięćdziesiątego ósmego roku, bez zmian, prawda.
Oczywiście i ta uchwała jest ważna, wojewoda nigdy się o niej, do niej nie odnosił, że posiada jakieś wady, jak również ani notariusz, ani sąd nasz wpisujący transakcje, ujawniający transakcje nasze odbywające się na terenie miasta w księgach wieczystych, również ani do treści uchwały, ani do treści zarządzeń tutaj nigdy żaden z tych organów tych nie miał uwag, prawda? Także wszystko w mojej ocenie tutaj, co się odbywa, jest prawidłowe i zgodnie z tym, co żeśmy tu sami uchwalili w dziewięćdziesiątym ósmym roku.
W tej sprawie mogę. W związku z tym ja bym prosił o taką interpretację na piśmie, dobrze?
Taki mały komentarz ze względu na to, że na Komisji Gospodarczej padła taka opinia, że oczywiście, proszę Państwa, nie chcę się tutaj usprawiedliwiać, naprawdę nie kieruję się żadną złośliwością, tylko jestem naprawdę, staram się być obiektywna. Na Komisji Gospodarczej padło, padła taka opinia, że pani radna Korajczyk zastąpiła, że tak powiem, w pewnym sensie basen gostyniński na basen kutnowski. Ja tutaj, no szkoda, że, że tak powiem, podatki kutnowskie nie opłacają pani diety. Ja mam zupełnie odmienne tutaj zdanie. Uważam, że mamy wspaniały, fajny basen. Jeżeli ktoś ma jakieś propozycje, uważam, że powinno, te osoby powinny iść z takimi propozycjami jak najszybciej do dyrekcji naszego właśnie Miejskiego Ośrodka em, em, Rekreacji i Sportu, żeby takie propozycje złożyć dyrekcji, żeby usprawnić tą działalność, żebyśmy my nie zaniedbywali tego i nauczmy się promować tego, co mamy. Ze względu na to, że nawet z własnego doświadczenia, proszę Państwa, naprawdę byłam w wielu miejscach na basenach i nie mamy się czego wstydzić, a jeżeli są jakieś propozycje, uważam, że one powinny być złożone, a nie tak, że na przykład o, ktoś coś ma, my nie mamy, więc ja zamieniam, że tak powiem, tą, tą, ten ośrodek na inny. Ja tutaj, tam gdzie krytyka się należy, tam krytyka się należy, ale tam, gdzie trzeba docenić działalność pewnych ludzi, też należy docenić taką działalność. Ja tutaj naprawdę odnoszę się z szacunkiem do radnego Łosiewicza, ponieważ promuje nasz basen. Ja nawet przez kontakt z innymi ludźmi widzę, że naprawdę przynosi to skutki. Naprawdę mamy świetny, świetny ośrodek, jeśli chodzi o nasz basen i powinniśmy go promować. Takie opinie, że coś jest lepszego gdzie indziej, jest niedopuszczalne, ponieważ ja się osobiście z tym nie zgadzam. Na stronie internetowej zauważyłam ostatnio kilka ogłoszeń odnośnie projektu, który właśnie tutaj Fundacja Pani Korajczyk ma Lepszy Gostynin na, że tak powiem, rekrutację osób, którzy są chętni na szkolenie na opiekuna dziennego. Ja jestem związana ostatnio z Biblioteką Dziecięcą i ja uważam, taką mam propozycję, Fajnie by było pomóc właśnie tym miejskim ośrodkom, na przykład bibliotece dziecięcej. Jeżeli ma Pani takie doświadczenie, jeśli chodzi o ściąganie takiej dotacji unijnej, warto by było spojrzeć, jak sytuacja wygląda w bibliotece, bo to jest grunt naszego społeczeństwa. Jest Pani radną już trzecią kadencję. Warto by było spojrzeć na to, ze względu na to, że to tak budujemy miasto, tak budujemy nasze miasto, nasze społeczeństwo. Nauczmy się współpracować razem. Następna rzecz, którą chciałam tutaj powiedzieć, że no ogólnie jeśli chodzi o, o nie tylko właśnie takie ośrodki jak Miejski Dom Kultury, Miejskie Centrum Kultury czy, czy biblioteki, czy, czy nawet jeśli chodzi o, o te orliki i te inne rzeczy. Ja tutaj składam jeszcze raz propozycję do Pani Przewodniczącej. Ja już mówiłam kilkakrotnie o tym na komisji. Warto by było zaprosić Pana dyrektora właśnie tego, tych, tych orlików i naprawdę przedyskutować tą sprawę, że tak powiem, no, na takich różnych, to już na komisji, że tak powiem, że tak powiem, edukacji i tak. Czyli, czyli tutaj uważam, że warto by było porozmawiać, żeby naprawdę ściągnąć nas wszystkich wspólnie, żeby to jakoś no, pomóc wszystkim. I tutaj, aha, i jeszcze mam takie jedno pytanie. Jeżeli chodzi o te fundacje unijne, prawda, mamy teraz budżet, prawda, który jest, no słyszymy właściwie w, w, w mediach, że otrzymaliśmy taką pulę, że tak powiem, pieniążków unijnych, które będą dysponowane także w samorządach. I ja tutaj właściwie jeszcze powielam raz prośbę, nawet do takiej Fundacji Lepszy Gostynin, która operuje w tym mieście troszeczkę już przez jakiś dłuższy okres czasu, żeby nawet spojrzeć właśnie w tą działalność budowania, że tak powiem, jakiejś tam naszej tożsamości tej społecznej tutaj w mieście, nawet tutaj, jeśli chodzi o tę rekreację i sport. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ja tylko jeszcze, zanim pani radnej oddam głos, na Komisji Edukacji, pani też jest członkiem, nie była ostatnio, a żeśmy wnieśli temat odnośnie koordynatora do spraw pracy na Orlikach i będzie na, na, na Komisji Edukacji, więc to nie panu dyrektorowi podlegają Orliki, tylko jest koordynator, miastu podlegają, a koordynator zajmuje się pracą wszystkich trzech Orlików i, i tych osób, które tam pełnią y, funkcję właśnie tych, tych y, prowadzą zajęcia, czy, czy, czy dysponują y, tym, no, orlikiem i, i dla ludzi, dla, dla dzieciaków, dla młodzieży wykorzystywany jest. Także tutaj na, na komisji, już nie pamiętam tylko w którym miesiącu, ale na pewno będzie, w pierwszym zaraz, no jeszcze w tym w marcu na pewno będzie. A odnośnie informacji, odnośnie pani Korajczyk.
To ja tylko tak krótko, bo
Odebrałam to, zacytuję, jak tak zwane bicie piany, pani radna Kostun, właśnie pani wypowiedź. Na Komisji Rozwoju y, powiedziałam, że y, zamieniłam basen gostyniński na kutnowski tylko w jednym zakresie i dobrze pani wie w jakim. Natomiast nie słyszała pani chyba mojej wypowiedzi, że zarówno moje dzieci, jak i mój, mój mąż korzystają kilka razy w tygodniu z gostynińskiego basenu. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, nie ma pani informacji i wiedzy w temacie, w jakim zakresie i jakim jednostkom miejskim doradzam, czy pomagam, czy zaczęłam doradzać, czy pomagać w pozyskiwaniu środków unijnych. Może spotkamy się na posesji, też pani, panią o tym fakcie poinformuję. Może pani się skontaktować z dyrektorami jednostek i na pewno pani tą wiedzę, informację przekażą, w jakim zakresie i na, w jakiej dziedzinie aktualnie pracujemy.
To ja tylko tak szybciutko dziękuję za odpowiedź. Bardzo właściwie no, uważam, że pomocna jest, ale ja tylko proszę to zrozumieć, że ja tutaj naprawdę, tak jak powiedziałam, kierowałam się obiektywnością, ponieważ jestem związana z Biblioteką Dziecięcą i tam naprawdę warto by było ją usprawnić pod względem elektronicznym. Ale proszę poczekać. I dlatego to jest pomysł. Pomysł, bo Pani ma doświadczenie o ściąganiu tych środków unijnych. Może po prostu zaangażować swoją energię właśnie w tą kwestię. To wszystko. Ja tylko po prostu tak, za, taką uwagę wniosłam.
Jeszcze. Tak, pani radna, ale biblioteka ma swojego dyrektora. Jeżeli dyrektor widzi problem, powinien się z tym problemem u nas na komisji zgłosić, tak? Jest komisja, mówi, że chciałabym zmienić to czy to, spadają różne propozycje i wtedy możemy działać. Ja wszystkiego nie ogarnę. Jeżeli ktoś ma jakiś problem, ktoś ma pomysł, niech się do mnie zgłosi, razem zadziałamy. Tak zgłosiła się do mnie jedna pani dyrektor, druga pani dyrektor czy pani kierownik i na tej zasadzie działamy.
Ja nie będę, ja uchylę się.
Pani Przewodnicząca, proszę skończyć tą yy, dyskusję, bo to nie ma
No tak, ale pani, pani miała
Ale, ale
sensu.
pytanie, pani odpowiedziała i...
ja, nie, to nie jest, to jest naprawdę obiektywnie,
Ale to nie jest punkt odpowiedni na
No nie ma
to nie jest,
takie
sesji.
to rozmawiamy w sprawach różnych. Trzeba docenić pewne doświadczenie, proszę Państwa, to jest tylko sugestia. To jest tylko sugestia, ponieważ ma Pani doświadczenie w, tej, w tych sprawach i ja zauważyłam potrzebę, więc tą, tą potrzebę zgłaszam. I to wszystko, to wszystko.
Jeżeli mogę jeszcze jakieś słowo wtrącić odnośnie y, basenu Kutnowskiego, pani radna zgłosiła, że są tam pewne rzeczy, które można by było wykorzystać również na naszym. Wiadomo, że to się wiąże z finansami, to było poruszone takim ad vocem.
No tak, ale ja zrozumiałam to troszeczkę inaczej, powiedziane było, że ktoś...
Nie, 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 zaproponowała panu dyrektorowi, że mógłby kupić rowerki, mógłby tam jeszcze zrobić aerobik, formy, które by przyciągnęły naszych mieszkańców po to, żeby ewentualnie basen mógł żyć jeszcze bardziej niż żyje, tak? To były takie sugestie.
Tak, no dobrze, nie, nie ma, nie ma sensu.
Jeżeli ja, ja tak przynajmniej to zrozumiałam, ja nie wiem, jak pani radna może inaczej, a mi się wydawało, że to
Ja jeszcze raz mówię, że mamy fajny basen i, i rowerki są tak praktycznie mówiąc może niepotrzebne. Sugestie, która tutaj pani radna Korajczyk wniosła na komisji, mówiła, żeby zorganizować jakieś dodatkowe klasy, lekcje, prawda, jeśli chodzi o aquaerobik, co zostało przyjęte. Nie musiała pani czekać aż do komisji. Można było bezpośrednio iść do dyrekcji i powiedzieć, słuchajcie, mam taki pomysł. Naprawdę, ja nie jestem tutaj, żeby panią krytykować, ale pani na forum ogólnopolskim krytykuje wszystkich, więc pani musi się nauczyć też przyjąć krytykę.
No i przyjmuję ją, ja ją przyjmuję.
Ja tutaj, ja jestem tutaj obiektywna, naprawdę.
Jeszcze.
Panie radny.
Również radna nie musiała czekać do sesji, żeby mi to powiedzieć. Mogła mi powiedzieć równie dobrze o tym przed sesją. Dziękuję.
Już panie przestaną. To było... Wszystkie tematy, które się tutaj zjawiły w tej chwili, były poruszone na Komisji Rozwoju.
Trzy szybkie.
Był pan dyrektor, był tutaj.
Tak było nudno.
Nie, ale, ale uważam, że powinniśmy troszeczkę naprawdę myśleć nie tylko o tym, żeby, żeby, żeby się krytykować, ale naprawdę połączyć troszeczkę e, takiego, e, no takiego wspólnego działania.
Dobrze. No tak, tak.
Naprawdę, naprawdę wspólnego działania. Można działać politycznie, w kontekście politycznym. Można i trzeba. Opozycja jest potrzebna, koalicja jest potrzebna, ale są takie sprawy, gdzie to nie jest bicie piany, gdzie naprawdę powinniśmy, mimo że ktoś urzęduje w urzędzie miasta czy w powiecie, powinniśmy sobie podawać troszeczkę więcej rąk i myśleć o mieszkańcach. To wszystko.
No i nie, jeszcze jedno tylko. Ja powiem teraz tak, Małgosiu. Czy uważasz, że prowadzenie punktu przedszkolnego dla piętnastu y, dzieci z y, Gostynina, które za to nie płacą, które mają angielski, rytmikę, aktualnie jutro dzieci wyjeżdżają do teatru, to co to jest? No jakie to jest działanie?
Nie, to jest, teraz pani się promuje.
Nie, nie promuję się, tylko przypominam ci fakt.
Tylko tak skończę. <laughs> Nie, pani się teraz nie, bo ja nie mówię, bo ja nie mówię o tym, co ja robię społecznie.
Panie, Pani radna, ale już, to niech pan...
Wyrzuciłam to, to z kontekstu.
Pani radna, ja myślę, że to są...
Nie trzeba się promować.
Macie panie coś do siebie
Spotkanie po sesji.
Nie, nie, nie mamy nic do siebie, pani przewodnicząca.
innego, to proszę powiedzieć. A y, pani radna Korajczyk tu wspomniała, że działa w różnych, y, na różnych frontach.
Tak. I trzeba to docenić.
No i doceniamy.
I to, i doceniamy.
No ale to, to nie można mówić, że jest coś źle.
I doceniamy. Doceniamy to też, co pani przed chwileczką powiedziała, naprawdę.
Może nie ma tyle siły, żeby we wszystkie punkty wejść. No. Proszę porozmawiać i powiedzieć, pani działa w tym, w bibliotece, chciałabym, żebyś mi, Agnieszko, pomogła w zdobyciu tego i tego.
Dlatego moja uwaga. Zgadza się.
No i dobrze mówi i zakończymy.
Tak, tak, tak. Pani przewodnicząca, zgadzam się.
Uwagi, dobrze, uwagi i informacje i y, oświadczenia.
Dziękuję ślicznie.
Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa. Pan radny Jaśkiewicz, krótko.
Zabrać głos w tej dyskusji.
Ale po co, panie radny, nie myślę.
Ja tak, ja, ja tak, ale ja ja, ja odebrałem tą dyskusję jako toksyczną kampanię, nie wiem, wyborczą na kandydatów, nie wiem, na burmistrza czy na radnych.
Ale każdy ma prawo wypowiedzi, panie przewodniczący.
Najśmieszniejsze jest to, że obie panie jakby wyprowadziły się z tego wspaniałego Gostynina i koniec.